Cześć, w tym filmie pokażę Ci, w jak najprostszy sposób wybielić zęby bądź zmienić ich kolor. Potrzebne nam będzie jedno narzędzie, a jest nim gumka, zwykła gumka do ścierania. Powiększymy sobie i tutaj w opcję narzędzia zmieniamy krycie, przepraszam, o, na przykład tam na trzydzieści załóżmy. I tutaj w przyborniku zmieniamy kolor na biały, jeżeli chcemy wybielić nasze zęby. I jedziemy po zębie gumką i staje on się biały. No. Jeżeli chcemy, znaczy jeżeli uznaliśmy, że nasz ząb nie jest jeszcze za bia- wystarczająco biały, to nie musimy zmieniać krycia, tylko po prostu jedziemy po nim jeszcze raz. Później puszczamy lewy przycisk myszy i jeszcze raz. I on nam no, bar- bardziej wybiela. No teraz to oczywiście przesadziłem. Yy, teraz pokażę, jak zmienić kolor zęba. Yy, klikamy tutaj w tło i zmieniamy, załóżmy na jakiś tam zielony. I klikam tutaj te strzałeczki, żeby kolor zielony bądź tak, no bądź inny był na dole. Zmniejszamy krycie i tak samo jedziemy po zębie. Może jeszcze trochę. No, dobra. No mniej więcej dobra, starczy. No i to taki był najprostszy sposób. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem. No i z góry dziękuję za obejrzenie tego filmu. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do, do subskrypcji mojego kanału. Będzie więcej filmów. No, do zobaczenia. Cześć.